Panie Marszałku, Wysoka Izbo! To bardzo dobrze, że rządzący wyrażają chęć pomagania młodym ludziom na starcie kariery zawodowej. Szkoda tylko, że proponowany zerowy podatek P I T dla pracowników do dwudziestego szóstego roku życia jako jeden z projektów tak zwanej nowej piątki PiS to element kampanii wyborczej. Dlaczego tak późno? Mało tego, projekt ustawy w opinii ekspertów narusza zasady równości wobec prawa oraz prawa do równego traktowania przez władze publiczne określone w artykule trzydziestym drugim Konstytucji Rzeczypospolitej, ponieważ przewiduje zwolnienie z podatku dedykowane wyłącznie osobom w określonym wieku uzyskującym przychody z konkretnych źródeł, bez umów o dzieło czy też dochodów z działalności gospodarczej. Panie premierze, to ma być kara dla przedsiębiorczych młodych ludzi? Czy uważacie państwo, że dzielenie kolejnej grupy społecznej na mniej lub bardziej uprzy-, uprzywilejowanych to dobry kierunek zmian? A co z emerytami, z emeryturami, panie premierze? Kiedy zostanie zwolniony podatek od emerytów? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani poseł.